Tomasz Misiak, witam bardzo serdecznie i zapraszam na dzisiejszą rozmowę. Aleksandra Mrozek, Nowoczesna. Dzisiaj pani Aleksandra jest naszym gościem.
Dzień dobry, witam.
Witam bardzo serdecznie. Pani Aleksandro, pani uczestniczyła w tych protestach pod sądem zielonogórskim?
Tak, nie każdego dnia, ale byłam kilka razy. Widziałam sporo ludzi, to o czym się dzisiaj mówi, to co było takie pozytywne, to widziałam młodych ludzi. Ludzi, którzy mają świadomość tego, że to do nich należy przyszłość. W związku z tym są aktywni, wiedzą, czego żądają, w moim odczuciu.
I tak zastanawiam się, bo była pani, widziała pani te osoby, często pewnie takich mieszkańców naszego miasta, no, których nawet nie spotkała pani nigdy na swojej drodze życiowej. To niekoniecznie musiały być osoby powiązane w jakikolwiek sposób z polityką, z jakąkolwiek partią.
Oczywiście.
Wiele osób, które tam było, to po prostu najzwyklejsi obywatele mający swoje zdanie w kwestii tego, jak powinno funkcjonować nasze państwo. Czyj to jest sukces, te dwa weta prezydenckie? To jest sukces szeroko rozumianej opozycji, czy sukces zwykłych Polaków, którzy wyszli na ulicę? Czy może sukces prezydenta, przepraszam?
Ja myślę wspólny sukces. Dlatego, że politycy zachęcili mieszkańców, obywateli do tego, żeby włączyć się w ten protest. A wymiar protestu społecznego ma znacznie większe znaczenie niż tylko i wyłącznie politycznego. Bo bardzo często politycy są odbierani jako ci, którzy reprezentują interes własnego ugrupowania. A tutaj był interes nas wszystkich, nas Polaków, którzy w trosce o przyszłość swoich dzieci i wnuków mówili o tym, że powinniśmy się złączyć i wyraźnie powiedzieć, że nie ma zgody na to, żeby łamać konstytucję. Konstytucja to jest taki fundament, na którym stoimy i fundament musi być solidny, tak żeby nie zachwiał całą konstrukcją, która znajduje się ponad nim. I cieszę się bardzo, że pan prezydent zawetował dwie ustawy. Żałuję, że nie podjął decyzji w kwestii trzeciej. Znaczy podjął ją, tylko nie taką, jakiej oczekiwaliśmy, z uwagi na to, że ta trzecia niezawetowana dotyczy sądów powszechnych, a jak wiadomo, to te,
Tych najbliższych obywatelowi oczywiście.
z którymi bezpośrednio się spotykamy.
Ale nie myśli pani, że może trzeba byłoby poczekać na rozwój wydarzeń, bo przekreślanie z góry tego, jak zadziała w tym wypadku minister sprawiedliwości i prokurator generalny, jest trochę na wyrost. Oczywiście patrząc na pana Ziobro, jego dotychczasową drogę polityczną, to jak wcześniej był prokuratorem generalnym, jeśli przypomnieć sobie niektóre z jego zachowań, no to można byłoby delikatnie się przestraszyć. Ale z drugiej strony być może po prostu wymieniona zostanie część prezesów sądu i nie muszą oni wcale chodzić na pasku pana ministra.
Panie redaktorze, w tak ważnej kwestii, kwestii Zmian ustrojowych, na eksperymenty my sobie pozwalać nie możemy. Moje pokolenie pamięta czasy, kiedy w jednym ręku była skupiona władza i w żadnym wypadku do tego dopuścić nie możemy. Te protesty sądzę, że były też wyrazem dezaprobaty do tego, że nad bardzo ważnymi sprawami, ustawami istotnymi proceduje się pod osłoną nocy, na prędce przepycha się te ustawy. Ustawy wprowadza się w sposób niegodny z uwagi na to, że one wymagają konsultacji, konsultacji społecznych, ale przede wszystkim konsultacji środowisk, których bezpośrednio dotyczą. Natomiast taki wybieg w postaci wprowadzania ustawy jako projektu poselskiego, no eliminuje te wszystkie możliwości.
No tylko widzi pani, to jest sztuczka, którą akurat partia rządząca stosuje teraz nad wyraz często.
I nagminnie po prostu, często.
Tak, to jest najkrótsza droga.
Co to oznacza? To oznacza, że te wszystkie hasła, że suweren dla nas jest najważniejszy, że będziemy słuchać głosu narodu, to nie jest tak, bo interpretacja, że posłowie są naszymi przedstawicielami i owszem, ale jeżeli tylko i wyłącznie realizują swój mandat pod dyktat władz partii, no to nie do końca reprezentują swoich wyborców.
A jeśli pani patrzy w tej chwili na obrazki z Sejmu i widzi pani uśmiechniętych, idących obok siebie na korytarzu pana Kosiniaka-Kamysza, pana Petru, pana Schetynę, to myśli sobie pani, że może nastąpić jednak taka maksymalna konsolidacja, połączenie nawet przy czasami sprzecznych interesach w niektórych kwestiach i pod hasłem interesu Polska powstaną na przykład jakieś wspólne listy przy okazji następnych wyborów? Mówię o wyborach parlamentarnych.
Ja myślę, że tak. Ja myślę, że najbliższy czas pokaże, ale to, że liderzy partii rozmawiają z sobą, mają kontakt, ten z ekranu, który widzimy, pozytywny, poprawny, to dobrze, bo rozmawiać powinniśmy. Dla mnie dialog jest fundamentem wszystkiego. Dopóki mówimy, nawet się sprzeczamy, to jest dobrze. Gorzej jak zamilkniemy i każdy będzie działał na własną rękę. Czy dojdzie do takich wspólnych list? No myślę, że
No póki co wszyscy mówią spokojnie, pożyjemy, zobaczymy, tak?
tak, dlatego że no, polityka jest bardzo dynamiczna. Wiele zmienia się okoliczności, w których będą podejmowane decyzje. Jeżeli chcemy rzeczywiście przeciwstawić się tej polityce, którą reprezentuję Prawo i Sprawiedliwość, no to należałoby te siły zjednoczyć. Czy rzeczywiście tak będzie? Każda z tych partii, tych ugrupowań ma własny program, ma własną jakby ideologię i nie zawsze się da pogodzić.
No właśnie o to chodzi, czasami rozbieżny, tak?
Jeżeli będzie nas łączył jeden główny cel, to dla tego celu, nie łamiąc własnych przekonań, oceny rzeczywistości czy sposobu rozwiązywania danych problemów, można będzie mówić o wspólnym przedsięwzięciu.
No jeśli wierzyć sondażom, wczoraj pojawił się taki sondaż, to rzeczywiście zjednoczona opozycja, czy jak mówią niektórzy totalna opozycja pod wspólnym sztandarem miałaby szansę w wyborach, przynajmniej na wczoraj, tak? Pokonać Prawo i Sprawiedliwość.
No tak, bieg wydarzeń pewno pokaże. Przed nami przecież wrzesień, rok szkolny i to nie jest tak, że zaczniemy ten pierwszy dzwonek z takim spokojem i zadowoleniem. Przecież nie zaproponowano mieszkańcom, obywatelom wypowiedzenia się w kwestii reformy oświaty. Myślę, że te problemy zaczną się pojawiać coraz bardziej. I teraz wszystko zależy od tego.
Wrzesień, październik, wiele osób na emerytury będzie przechodzić, w tym wielu nauczycieli, którzy, jak mówią związkowcy, już zaczęli przeliczać, czy im się będzie kalkulowało w jakiś sposób jeszcze pracować, czy może lepiej pójść na wcześniejszą emeryturę.
Też wielki problem, tak? Tak, i teraz wszystko będzie zależało od tego, w jaki sposób do tego niezadowolenia będzie podchodzić partia rządząca. Na dzień dzisiejszy te propozycje, które składa, to są propozycje rozwiązań siłowych, na co my, Polacy, się nie godzimy.
No, trzeba przyznać, że partia rządząca może robić w tej chwili dobrą minę do złej gry, ale widać, pęknięcia są w tym teoretycznie monolicie.
No bardzo wyraźnie.
Zaczął prezydent, ale potem widać, jak wypowiadają się różni to zwłaszcza, że jest to koalicja, no nie da się ukryć.
Poszczególni posłowie, tak. No oczywiście, że tak.
Mówi się Prawo i Sprawiedliwość, ale wiemy dokładnie, że w jego skład wchodzą przynajmniej trzy ugrupowania, tak.
Ugrupowania, tak.
Może się tak zdarzyć, pani zdaniem, że te klocki będą się tak powoli sypać, te pęknięcia będą coraz większe?
No ja myślę, że żadne z ugrupowań wchodzące w skład tej koalicji obecnie rządzącej nie pozwoli do końca złamać swego kręgosłupa partyjnego, swojej ideologii czy wizji na Polskę.
No ale z drugiej strony trzeba obiektywnie, przepraszam, że wejdę w słowo, powiedzieć, że gdyby nie Prawo i Sprawiedliwość, to zarówno Solidarna Polska, jak i Polska Razem, no nie byłoby tych partii, albo byłyby partiami na papierze, natomiast na pewno nie byłyby ugrupowaniami parlamentarnymi.
I w związku z tym nie byłoby. Zgoda. No ale jak można się czuć w skórze takiego działacza politycznego, który Jest tylko dlatego, że może wbrew własnej woli akceptuje wszystko to, co ma miejsce. No, obserwowaliśmy postawę pana ministra Gowina.
No mina jego była wyjątkowo wymowna.
No, wyglądało na to, że jest zakłopotany w tym wszystkim, tym bardziej, że przecież sprawował urząd ministra sprawiedliwości.
No, był ministrem sprawiedliwości.
Więc wszystkim tym, którzy nie mają <laughs> dzisiaj siły wyrażania swego stanowiska, no bardzo gorąco współczuję jako człowiek, bo ja należę do odważnych osób.
No, wielu parlamentarzystów na pewno miało ciężki orzech do zgryzienia i to też pokazuje, że być może przy okazji kolejnych projektów ustaw, które mogą być kontrowersyjne z punktu widzenia przeciętnego obywatela, będą się dwa razy zastanawiać, żeby było ciekawiej, jacyś tam młodzi posłowie potrafili stanąć okoniem.
Tak. Jeden z posłów, 25-letni młody człowiek, sprzeciwił się po raz pierwszy głośno w przypadku, kiedy był wprowadzany projekt ustawy o Samorządowym Funduszu Drogowym. No i okazało się, że nie poniósł porażki, bo prezes też przemyślał i wycofał. Tak to wygląda, a teraz bardzo wyraźnie opowiedział się po stronie prezydenta Dudy.
No niektórzy mówią, że ta podwyżka paliwowa to była trochę zasłona dymna, bo wiadomym jest, że był to zdecydowanie bardziej nośny temat dla przeciętnego Kowalskiego czy Nowaka, bo to dotyczyło w zasadzie każdego z nas, tak?
Oczywiście. No ale to tak jest, że bardzo często mamy takie tematy zastępcze, no ale oczywiście na których skupiają się mieszkańcy, a przy okazji realizujemy to, co jest dużo ważniejsze, tylko że na dzień dzisiejszy jakby reagujemy na to, co nas bezpośrednio w danym momencie dotyczy.
Ale to wszystkie partie tak robiły zawsze.
Dzisiaj rozmawiamy o wszystkim i też jakby przeoczamy sytuację związaną z cenami na rynku. Ci, którzy kupują hurtowo większe ilości towaru, to może do tego nie przywiązują, ale jeżeli się kupuje pojedyncze, detaliczne, to widać, że te ceny ogromnie wzrastają.
No to widać, że ceny wzrastają.
I jeżeli mówimy, że ta inflacja jest tam na poziomie 1-2%, to aż trudno uwierzyć, kiedy popatrzymy na ceny przysłowiowego masła. No, warzywa, owoce można tłumaczyć warunkami pogodowymi, prawda?
Wszystko można w naszym kraju tłumaczyć warunkami pogodowymi.
Natomiast te inne produkty nie da się.
No nie da się rzeczywiście, wszystko wskazuje na to, że będziemy obciążani opłatami w bardzo różnych sektorach gospodarki wyższymi.
No, oczywiście.
Mówi się o wyższych opłatach za prąd, gdzieś pojawiał się za wodę, pojawiał się w tle tak zwany podatek węglowy, który też będzie obciążał Polaków.
Za wodę przecież. Oczywiście, że będzie to wszystko skutkować, a jeżeli chodzi o wodę, jeżeli chodzi o energię, no to przecież to są nośniki wszystkich pozostałych cen. No więc może te 500+, które w pewnym momencie zadziałało, no za chwilę się wtopi w ceny, które no, trzeba niestety płacić.
Przenieśmy się na ulicę Zielonogórskiej, to dosłownie na ulicę. Pani też jest kierowcą, jeździ pani samochodem. Pani przeszkadzają te remonty, które są w tej chwili prowadzone w mieście, bo jest ich dużo rzeczywiście, no nie da się ukryć.
To znaczy, wie pan co, no gdybym powiedziała, że jestem super zadowolona, to nie, ale ja na przykład to rozumiem. Rozumiem, że te remonty trzeba wykonać i że wykonuje się właśnie w takiej, a nie innej porze roku, ale to wszystko ma służyć poprawie naszego funkcjonowania. Więc ja jestem...
No pewnie za 2 miesiące, jak będzie to oddane, czy tam za pół roku do użytku, to oczywiście.
O, wszyscy zapomnimy. Ja jestem zwolenniczką budowy każdej drogi, każdego łącznika, poprawy każdej kostki chodnikowej, jeżeli nawet to w danym momencie utrudnia, czy poprawy jakości nawierzchni dróg. Także mnie to nie denerwuje. No, czasami wiadomo, chciałabym się szybciej przemieścić, ale cel wyższy jest ważniejszy.
No jak wszyscy. A jak słyszy pani o obwodnicy południowej, która wiadomym jest, że powstanie, bo zagwarantowane są na to pieniądze w ministerstwie, to myśli sobie pani, tak jak mówi wielu, jak można poczytać w internecie, że to jest coś, co zdegraduje nam system ekologiczny wzgórz piastowskich, czy raczej patrzy pani na to perspektywicznie, tak jak mówią zwolennicy, że jest to rzecz, która ewidentnie odciąży ruch w mieście, puszczając tranzytem ten ciężki ruch towarowy właśnie tamtędy.
Panie redaktorze, tak jak powiedziałam, jestem zwolennikiem każdego rozwiązania komunikacyjnego. Od początku opowiadałam się za obwodnicą południową. Zdaję sobie sprawę z tego, jeszcze uczestniczyłam w takich konsultacjach, gdzie prezydent przedstawiał kilka wariantów przebiegu tej drogi. Ja myślę, że wszyscy odpowiadamy za środowisko, za jakość tego środowiska i ten optymalny wariant zostanie wybrany. 115 milionów złotych, jakie otrzymała Zielona Góra z Ministerstwa Infrastruktury, to jest bardzo konkretny zastrzyk.
No to jest zastrzyk finansowy potężny.
Takie pieniądze w przyszłości mogą się już nie pojawić i w związku z tym, z całym szacunkiem do wszystkich, którzy chcą zachować pierwotny stan tego miejsca, rozumiem, ale musimy pamiętać, że miasto musi się rozwijać, a żeby się rozwijało, żeby pozyskiwało inwestorów, musi być dobrze skomunikowane. Już dzisiaj w godzinach szczytu przez Zieloną Górę przejeżdża się dość ciężko.
Bardzo ciężko jest przejechać, tak.
W związku z tym no nie możemy wymagać z jednej strony tego, o czym mówię, rozwoju miasta, pozyskania inwestorów i z drugiej strony nie będziemy przecież budować jakichś rozwiązań nierealnych, komunikacyjnych, tylko podstawą tego szkieletem są drogi.
No w Zielonej Górze trudno jest cokolwiek zmienić teraz, jeśli chodzi o układ komunikacyjny.
Tak, ale ja, jak pan redaktor pamięta, kiedy jeszcze byłam w Radzie Miasta, nawet ten kontrowersyjny łącznik swego czasu z ulicą Botaniczną i przez tutaj ten park, byłam za i tak jak mówię, zdania nie zmienię. Drogi to szkielet, na którym rozwija się Zielona Góra.
A co ciekawe, mówił to jeden z gości tu w studio, opierając się na badaniach dotyczących tego, ile ciężkiego powietrza zanieczyszczanego przez samochody będziemy w stanie wyprowadzić poza Zieloną Górę, bo to można przeliczać na kilogramy.
To też jest ogromny atut. Tak, tak. Oczywiście możemy tutaj na argumenty z broniącymi tego parku, zwolennikami zachowania jego pierwotnego stanu, tak, dyskutować.
No tylko, że ma nie iść przez park, to też się umówmy.
Ja szanuję każde odmienne zdanie. Niemniej jednak te argumenty, które się pojawiają, one mnie nie przekonują, bo mowa jest dzisiaj o tym, że ta droga pobiegnie tak naprawdę w takiej przestrzeni niezagospodarowanej. No, być może będziemy się w tym kierunku rozwijać, prawda? To jest przyszłość. Natomiast to, że ona biegnie przez teren niezagospodarowany, no to też jest i plus. To wszystko zależy od tego, jak spojrzymy, bo nikomu, że tak powiem, z mieszkańców nie będzie szkodzić.
Oczywiście, jak na to spojrzeć.
Budujmy drogi.
A jak jesteśmy przy drogach, to warto wspomnieć o wojewodzie, który spotkał się wczoraj z nowym zresztą szefem Generalnej Dyrekcji Dróg Krajowych i Autostrad w Zielonej Górze. Pokiwał palcem i mówi: weźcie się do roboty, trzeba szybciej i wydajniej pracować przy budowie drogi S3.
No to tylko, ale to jest bardzo pozytywne.
Taka ciekawostka. Pytanie, czy jak wojewoda pogrozi palcem, to ci, którzy to wykonują, będą pracowali rzeczywiście szybciej i wydajniej.
No, ale jest to sygnał, że nam wszystkim, niezależnie od tu w województwie lubuskim, zależy na tym, żeby ten nasz lubuski odcinek szczególnie, ale i cała droga S3 była jak najszybciej oddana. No przecież dzisiaj oczywiście mamy tam teraz przeszkody, bo remontuje się już kolejny raz te odcinki. Taka jest rzeczywistość, ale tak, ale przemieszczanie się w kierunku morza no jest komfortem.
No i ruch jest teraz potężny na S3, no ludzie jeżdżą nad morze. No bez dwóch zdań. Jeśli droga jest oddana do użytku, to można w kilka godzin dojechać rzeczywiście nad morze.
Tak. No te inwestycje drogowe rzeczywiście, one gdyby się dało, żeby one były sprawniej realizowane, to byłoby lepiej. No są to ograniczenia, no wynikające pewno i z naszych możliwości, jeżeli chodzi o...
No nie sądzę też, że firmy specjalnie budują wolniej, bo raczej chyba zależy im na tym, żeby jak najszybciej wybudować.
Im zależy jak najszybciej, ale to są ograniczenia, no, które jakby niezależne są od wszystkiego, bo widać, że ludzie pracują, że nie kończą tej zmiany na drogach o godzinie 14 czy 15.
Tak, zdarza się, że późnym popołudniem i wieczorem widać ich jeszcze łącznie z weekendami.
Oczywiście. Oczywiście. Tak, więc tutaj no musimy... One są czasochłonne. Inwestycje drogowe są kapitałochłonne i czasochłonne. No i to wszystko musimy przeżyć.
Z myślą o tym, żeby było lepiej.
A jak przeżyć ulewne deszcze w Zielonej Górze? Pani jest aktywna w internecie, więc na pewno czyta pani, co mówią zielonogórzanie. Bezwzględnie trzeba zrozumieć wszystkich tych, którzy stracili mocno na tych ulewach, które przeszły nad Zieloną Górą, bo rzeczywiście niejednokrotnie ludzie tracili no, swój dobytek, tak?
No, oczywiście.
Zalewane mieszkania. No, bardzo dużo szkód wyrządził ten deszcz, bezwzględnie. Jak popatrzyłem na zdjęcia z rektoratu zielonogórskiego, to to, co się tam wydarzyło, czy szpital, tak, to jest straszne.
Oczywiście, czy szpital SOR, czy dworzec, prawda, tych miejsc jest wiele, no i oczywiście indywidualni mieszkańcy.
Jak podejść do tego tematu? Bo ludzie mówią w tej chwili, zróbcie coś. Tylko co?
To znaczy tak, prawdą jest, że ta infrastruktura powstawała lata wstecz, prawda, ona ma około 50 lat, w związku tam tak.
Lata temu, oczywiście. Specjaliści mówią o małych przekrojach, ale zgodnych ze standardami, jakie są.
No tak, ale to są przekroje małe. Coraz więcej mamy tej wody, którą odprowadzamy bezpośrednio, zużywamy.
Tak.
Wody opadowe zdarzają się tak, jak się zdarzają. Jest tutaj zapowiedź możliwości jakby wymiany tej infrastruktury. To jest kwota 400 milionów złotych, która byłaby potrzebna. Wiem, że na dniach, czy dzisiaj pan prezydent tak ma tę koncepcję przedstawić.
No i to jest naprawdę ogromna kwota.
No kwestia tylko skąd te pieniądze. Ta perspektywa finansowa się praktycznie kończy w tym sensie, że ona jest zagospodarowana. Czy w przyszłej takie będą pieniądze, ale jest to wyzwanie dla miasta. To jest jedno. Druga rzecz, która jest konieczną i to są zaniechania i zaniedbania, których się nie da wytłumaczyć, to jest kwestia utrzymania określonego stanu tych naszych instalacji odprowadzających.
I ja powiedziałbym, że firma, która się tym zajmuje, no, działa tak na pół gwizdka.
Nie daje sobie rady. Miasto jest duże, tak to wygląda, ale też, panie redaktorze, w mojej ocenie jakby funkcjonowanie. Dzisiaj mówi się, że ZGKiM będzie podzielony od stycznia na dwa zakłady, bo była taka tendencja skupiania wszystkiego w jednym.
Na dwa zakłady.
Nie da się, zadań jest sporo, wyzwań też, takich nieprzewidywalnych jak właśnie takie nawałnice. I w związku z tym ta koncepcja zmierzająca do podziału tej dużej firmy, ona będzie służyć, bo proszę popatrzeć, pomysł wrzucenia miastu ZGKiM-owi koszenia trawy i utrzymania zieleni.
Ja uważam, że to jest bardzo dobre rozwiązanie.
Dobre, a ja zupełnie odmienne mam zdanie.
Jeśli oczywiście zakład będzie doposażony po pierwsze, po drugie będzie miał odpowiednią ilość pracowników, którzy się tym zajmą.
Ale panie redaktorze, ja jestem zdania, że dotychczasowa formuła, gdzie podzielone było miasto na te sektory i te firmy prywatne pracowały, no to ta zieleń wyglądała dużo, dużo, dużo lepiej.
Ale też wyglądała różnie. Jeśli przypomnieć sobie nawet, zrobić research w internecie, to mam wrażenie, że co roku narzekaliśmy na to.
Dużo lepiej.
Tu trawa nieskoszona, tam trawa.
Ale takiego roku jak to nie było. Oczywiście my mieszkańcy wołamy.
Tu w tym roku rzeczywiście było fatalnie.
Stać nas jako miasto na to, jak jeździmy po kraju, widzimy piękne miasta w sensie i zieleni, i kwiatów i tak dalej. Zielona Góra pod tym względem jest zaniedbana. Dla mnie branie wszystkiego na jedne barki nie jest rzeczą sensowną, bo ja myślę, im mniejszy obszar zadań, tym one są lepiej wykonane, lepiej realizowane.
Realizowane, tak można byłoby się spodziewać.
I ja taką akurat opcję tutaj lansuję.
Tak.
Natomiast no, że poszukuje się rozwiązań, to jest dobrze. Tylko trzeba na te sygnały, które docierają od mieszkańców, szybciej reagować i brać je pod uwagę, że to nie są to sygnały na zasadzie, że my chcemy pokrzyczeć, my mamy inną wizję, my jesteśmy przeciwnicy.
Oczywiście.
Bardzo często ci ludzie chcą dobrych, sensownych rozwiązań. Kiedy usiądzie się razem do stołu, porozmawia, no to pewno można wypracować taki konsensus, który będzie służył miastu, bo to właśnie o to chodzi.
No tyle, ale ludzie też czasami czepiają się rzeczy takich, które no, można było powiedzieć, że są dyskusyjne. Ja czytałem dziś wpisy w internecie dzisiaj rano, że komuś przeszkadza, że u niego za każdym razem między 6 a 7 jest śmieciarka, tak? No można byłoby powiedzieć, u niego jest między 6 a 7, u kogoś innego jest o 5 i później, tak?
Kogoś o piątej, prawda?
Mnie też irytuje, kiedy latem przy otwartych oknach mam tuż obok prywatną posesję, pan z kosiarką 2 razy w tygodniu dochodzi do wniosku, że on będzie to robił o 5 rano, bo wtedy mu słońce nie świeci.
Nie przeszkadza.
No też jest to irytujące, ale można to przeżyć, tak?
No tak, ale to jest kwestia współżycia i wyrozumiałości, że tak powiem. Oczywiście takie informacje, czy takie detale, że śmieciarka o tej godzinie zabiera, czy o tamtej, musimy po prostu puścić pomimo uszu, bo to są życzenia, które są jakby troszeczkę w oderwaniu od rzeczywistości, od życia.
Gorzej byłoby, gdyby w ogóle nie zabierała tych śmieci.
Natomiast istotne sprawy rzeczywiście trzeba, bo trzeba utrzymać Zieloną Górę w takim stanie, żeby ona była pięknym miastem. No mamy wiele, wiele sobie do powiedzenia, panie redaktorze. Zielona Góra jest miastem, które sprzedaje każdy metr kwadratowy w centrum miasta. Miasto potrzebuje pieniędzy i tak to wygląda. Centra miast zawsze były bardziej atrakcyjne, jeżeli chodzi o sprzedaż.
I tak jest wszędzie, oczywiście.
Tak jest wszędzie. Ale pojawiają się problemy związane z miejscem usytuowania pojemników na śmieci, prawda? Bo
No oczywiście, że są takie miejsca, gdzie idziemy i nie ma śmietnika żadnego, tak?
działki sprzedawane po obrysie, prawda?
Tak.
W związku z tym właściciel nie ma gdzie tych pojemników postawić. W jednym miejscu tych użytkowników jest tak wiele, że utrzymanie czystości w tym miejscu jest trudne, więc tutaj trzeba byłoby skupić się i na tym, i na częstotliwości wywozu tych odpadów. No i jest tych zadań sporo, dlatego taka wielka firma, ona nie jest w stanie, ona logistycznie nie jest sprawna. No to, że dzisiaj jest koncepcja jej podziału na dwie, no ja akurat jestem za.
A zobaczymy, jak wyjdzie w praniu, tak? W momencie, kiedy zakład zostanie podzielony.
Oczywiście, no myślę, że każde rozwiązanie proponowane Ono tak naprawdę służyć powinno poprawie.
A przy okazji to jest też pewnego rodzaju sztuczka, bo chodzi o przepisy, co do których zobligowane byłoby miasto, gdyby nie powstała specjalna spółka docelowo zajmująca się wywozem śmieci, zorganizować przetarg i wtedy być może, nie wiem, firma z Sosnowca przyjechałaby do Zielonej Góry i załatwiała te rzeczy tak, jak byłoby im wygodnie.
Tak. Też prawda. Oczywiście, bo przetargi mają to do siebie, że niestety kryterium jest cenowe, prawda?
Oczywiście, że każdy może wygrać. Naturalnie.
Jako główne przede wszystkim. W związku z tym no, te rozwiązania. Także to nie jest tak, że odnosząc się do społeczników, że my mamy sobie ochotę pokrzyczeć. Nie, my bardzo często widzimy te rzeczy, które przeszkadzają nam, ale i przeszkadzają mieszkańcom, bo mamy z nimi kontakt.
Aleksandra Mrozek, Nowoczesna. Dziękuję pani bardzo serdecznie za rozmowę.
Dziękuję bardzo.